Dzień Świętej Łucji. Święta Łucja, znana również jako Łucja z Syrakuz, to postać otoczona aurą cudów i legend. Żyjąca w trzecim wieku na Sycylii, stała się symbolem światła i nadziei, zwłaszcza w mrocznych, zimowych dniach w Skandynawii. Opowieść o Łucji zaczyna się w starożytnym mieście Syrakuzy, gdzie młoda dziewczyna, znana ze swej niezwykłej urody i głębokiej wiary, postanowiła poświęcić swoje życie Chrystusowi. Mimo obietnic małżeństwa i bogactw, które jej ojciec przyszykował, Łucja odmówiła, pragnąc żyć w ubóstwie i służyć potrzebującym. Jej decyzja nie spotkała się jednak z aprobatą jednego z zalotników, który zdradził ją władzom jako chrześcijankę. Mówi się, że gdy żołnierze przyszli aresztować Łucję, nie byli w stanie poruszyć jej ciała, nawet gdy używali koni i siły. Wtedy jeden z żołnierzy wykłuł jej oczy, ale dziewczyna w cudowny sposób odzyskała wzrok. Ten akt wiary i uzdrowienia sprawił, że Łucja stała się symbolem światła, które przynosi nadzieję w najciemniejszych czasach. Dzień Świętej Łucji, obchodzony trzynastego grudnia, to szczególny czas w Skandynawii, gdzie zima jest długa i ciemna. Tradycja ta wywodzi się ze średniowiecznych wierzeń, które łączyły Łucję z najkrótszym dniem w roku, zwanym zimowym przesileniem. W Szwecji i innych krajach skandynawskich Dzień Świętej Łucji jest obchodzony z wielkim entuzjazmem i ciepłem. Rano tego dnia najstarsza córka w rodzinie przebiera się za świętą Łucję, zakładając białą szatę i wieniec ze świec na głowie. Symbolizuje to światło, które Łucja przynosi w ciemności. Dziewczyna wraz z młodszymi siostrami i braćmi, którzy są jej ternor, dziewczętami, i stjärngossar, gwiazdkowymi chłopcami, niesie tradycyjne śniadanie do łóżek rodziców. Śpiewają przy tym tradycyjne piosenki o świętej Łucji, niosąc procesję światła przez ciemny dom. W szkołach i kościołach odbywają się specjalne uroczystości, podczas których dzieci odgrywają sceny z życia Łucji i śpiewają pieśni, celebrując jej niezachwianą wiarę i odwagę. Dzięki tym obchodom Dzień Świętej Łucji w Skandynawii jest nie tylko przypomnieniem o starożytnych legendach, ale także okazją do świętowania światła, nadziei i wspólnoty w najciemniejszym okresie roku.